Dzień dobry, dzień dobry. Witajcie, widzicie? Mam kamerkę, mam kamerkę. Mam nadzieję, że wszystko działa. Ja może sobie ściszę, czekajcie, bo muszę ściszyć w ogóle, bo zagramy w pewną gierkę, tylko chciałbym w ogóle wam, wiecie co, ściszyć tą głośność. O, zagramy sobie w gierkę w Robloxie. Chciałbym wam pokazać, jak takie coś się robi. Cabin Crew, bardzo fajna gierka. Dam wam link do tej gry, jeśli no nie chcę, jak od razu możecie z linka zagrać. Dam wam link do tej gry, także teraz zapraszam na odcinek i już przenosimy się. Jakby, że tak powiem, czekajcie, bo coś tu, coś tu, coś tu, coś tu. Coś tu, czekajcie, czekajcie, bo muszę sobie jeszcze. O Jezu, gdzie jest to aktor? Jest. I dobra, także przenosimy się już do odcinka. Dobra, mamy grę Cabin Crew. Klikamy zagraj, no i czekajcie, ja sobie włączę jeszcze. Settings, volume. Mamy 250 buksów, no i w sumie tyle. Klikamy sobie oczywiście, tu będziemy mogli wyposażyć, ja mam już teraz, mam już ten, walizki, bierzemy sobie podróże, cyk. Idziemy teraz, jak już mamy wszystko, idziemy tutaj, tworzymy lot, select, no i ja mam tutaj już mam B, jakby, no, ten i mam już tutaj taki samolot. Oczywiście wy na początku będziecie mieli R145, Embraera 145, potem będziecie mieli C, taki odrzutowiec, potem Dasha 8, no i Embraer 177 i potem będziecie mieli Boeing 717-200, to już jest większy samolot. I klikamy, no jeszcze nie mamy klasy biznes, ale jak zarobimy sobie, no to będziemy mieli już wtedy klasy biznes, no to to już będzie wtedy bardzo duży samolot. No i potem mamy A320, 10, 12 i tak dalej, i tak dalej, aż do 55 tysięcy na A380, no ale to jeszcze troszeczkę nam zajmie. Także klikamy wybierz. Ja mam tutaj New York i nie wiem, jak to się czyta. Potem za chwilę, jak zrobię sobie lot czy dwa, będziemy mogli kupić właśnie już nowe lotnisko, czyli Los Angeles.
Możemy do Nowego Jorku lecieć. No i tutaj mamy wybór napoi, jakichś posiłków. No i mamy tutaj całe szczegóły lotu, ekonomia napoje, woda, kawa, Coca-Cola. No i ja mam tam bardzo mało, 498, jedzenie, bla, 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 numer lotu, samolot, ten, airlines, linię. Klikamy, wybieramy pilotów. Ja mam tutaj już na level 2, więc ja wolę mieć już ten. Wow! Nawet nie wiedziałem o tym. XD. O. Ej, a czekaj, a możemy mundur? Nie, czekaj, czekaj. Czekaj, bo chciałbym coś sprawdzić. Nie, to musi być ten, ale to zaraz... Nie, to może być chłopak. Dobra, potwierdź. 40 zł. Dobra, i mamy Stella, ale jeszcze imię. Mietek. Czekaj, Mietek. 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 A, dziadek. Dobra, ile kosztuje? 20, spoko. Jeszcze tego. Mietek i Maniek. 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 Dobra, potwierdź. Potwierdź. Dobra, i mamy pilotów. Teraz możemy sobie zaprosić jakiegoś. No, możemy, nie ma, nie ma, interes, nie ma, nie, nie. Tak naprawdę nie da się, nigdy nie latałem z ludźmi, nie wiem, jak to wygląda. Mamy jeszcze stewardessę, także bierzemy stewardessę za 15. No i kierunek bramka numer 2. Także idziemy oczywiście na kontrolę bezpieczeństwa. O, a co to? Kliknij interakcję. Witaj, Matko, zgubiłem swoją walizkę w Nowym Jorku. Czy możesz mi pomóc? Tak. Mam tylko 20 minut przy go z powrotem. Co? Nie wiem. Aha, czyli to jakby trzeba pomóc. Rozumiem, rozumiem, rozumiem. Dobra. Skanujemy. Skanujemy w porządku. Odbieramy. No i się kierujemy na naszą bramkę w tamtą stronę. Mam nadzieję, że wam tak nie ścina, bo no, ja mam 3000 klatek, no. Niby. Ło, o, to w ogóle jakiś samolot stoi. Tu bardzo dużo, wiecie co, samolotów jest po prostu tak stoi. Więc one nie wszystkie są prawdziwe, wiecie, o co chodzi. Jezu, oni mi już każą wsiadać, no wiecie co.
Jeszcze nie wszystko jest gotowe. Aha, w ogóle jestem pierwszy na serwerze, bo mam 23 loty. Dobra, i jesteśmy w samolocie. Tak wygląda nasz, jakby, nie wiem, jaki to jest samolot. Możecie napisać, możecie mi powiedzieć. O, oczywiście możemy już zacząć wsiadać, bo już mamy już. No ale widzicie właśnie, to jest ta dziaduwa musi tutaj stać i nie powiem, co robić, nie? No. Czekajcie, no bo no ale nie da się, a no patrzcie, patrzcie, jakie to głupie jest. Patrzcie, jakie to jest głupie. No, to akurat przeszkadza trochę, wiecie? To akurat mi trochę przeszkadza. No dobra. Wchodzą, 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 wchodzą. Dobra, ja tym pięknym akcentem kończę pierwszą część naszego odcinka. Dziękuję Wam bardzo za ten odcinek. To będzie mój pierwszy odcinek tak naprawdę z kamerą.
Hello, ladies and gentlemen. This is your captain from the flight deck. Welcome aboard the flight. We're expecting a smooth ride today, so the seatbelt sign should remain off for most of the flight. Thanks for flying with us, and once again, welcome aboard.
Dobra. I tym pięknym akcentem zapowiedzią pilota żegnam Was i do zobaczenia do następnego odcinka, no czy tam części, jak zwał, tak zwał, tylko no o. I siemanko!